Edycja Castla to Chillera. Witajcie Cubehardowicze, jestem Dawid dwanaście, a to jest changelog na tryb Castle. Jak wiecie, tryb Castle startuje już w ten piątek o godzinie dziewiętnastej na wersji jeden szesnaście plus. Pytacie się, zapytacie się pewnie, co to jest Castle? Castle to tryb, który jest symulacją pola bitewnego, czyli symulacja klepy pomiędzy gildiami. Celem jest wygrana poprzez pokonanie wszystkich przeciwników lub podbicie serca gildii. Na Castle działa T N T. Są również fale co kilka minut, które wprowadzają między innymi możliwość stawiania, niszczenia, wybuchu T N T, zmniejszenia granicy mapy oraz pokazania kordów przeciwnika. Poprzez granie zdobywamy poziomy, które później możemy wydać na ulepszenie przedmiotów, zakup klas i tak dalej. Wprowadziliśmy zmiany systemowe, dzięki którym na serwer może wejść o wiele, o wiele, o wiele więcej graczy niż to było na poprzednich edycjach. Na trybie jest wiele innowacji. Między innymi możemy wybrać, czy gramy normalny tryb Castle, czy tryb z klasami. Tryb normalny to klepak na survival plus gildię. Tryb z klasami za to umożliwia posiadanie specjalnych efektów zależnie od tego, jaką zbroję się posiada. Wiele ciekawych rozwiązań jest na trybie. Jednym z nich są nokauty, dzięki czemu możemy wejść w jeszcze większą integrację z innymi graczami, gdyż możemy ich przenosić, reanimować oraz dobijać. Więcej informacji o klasach znajdziecie w naszym poprzednim filmie, którym objaśnialiśmy wszystkie klasy. Znajdziecie go teraz na prawym górnym rogu. Kliknijcie sobie, obejrzyjcie, przyda się wam na pewno. Na trybie są również klany. Działa to trochę jak gildie. Będąc w klanie mamy bonusy do zdobywania większej ilości poziomów i możliwość losowania podczas gry specjalnych efektów bądź przedmiotów. Co tydzień dla top trzy rankingu, top trzy posiadanych poziomów oraz top trzy klanów rozdawane są nagrody w postaci monet, za które możemy kupować rzeczy na stronie serwera. Dodana została personalizacja, dzięki której możemy zmieniać układ ekwipunku dla konkretnego zestawu, w tym również dla klas. Dodatkowo rangi V I P, V I P plus i Cox mogą nakładać za darmo skórki na przedmioty. Dodaliśmy party dwuosobowe, dzięki czemu będzie możliwość grania ze znajomym jednocześnie. Dodaliśmy także zamrożenie trwające, dopóki wszyscy gracze nie zostaną przeniesieni na arenę oraz gracze po przeniesieniu na arenę pojawią się rozproszeni w promieniu trzech kratek. Poprawiliśmy nokauty. Od teraz będą one bardziej dynamiczne. I teraz bardzo ciekawa zmiana, która mi się osobiście bardzo podoba. Dodaliśmy polecenie slash P V P, które umożliwia przełączanie obrażeń od sojuszników. Teraz już nie będzie sytuacji, w której Maciek będzie płakał, że jego sojusznik strącił do fosy. Teraz wystarczy, że wciśniesz sobie slash P V P, wpiszesz i możesz już się, już się nie, już się nie wrzuci, no. Już cię po prostu nie wrzuci, Maciuś, kurwa. O. Poprawiliśmy ukrywanie graczy na poczekalni. Ulepszyliśmy skrzynię magazyniera. Od teraz będą one dawały więcej poziomów. Od teraz też na start jest klasa wojownik, a resztę klas trzeba odblokować za niską opłatą tak aby nie było za łatwo i było ciekawiej. Zmieniliśmy także szczebelki punktów w dywizjach. Odporność na zaczarowanym złotym jabłku została skrócona do jednej minuty. Dodaliśmy płatne gry, dzięki którym jesteśmy w stanie zdobywać więcej poziomów. Wejście na taką grę kosztuje jeden poziom, a do wygrania są dwa poziomy. Zmieniliśmy także koszt założenia kranu. Kranu, kur... kranu. Poprawiliśmy błędy wizualne w poczekalni. Dodaliśmy także mnóstwo efektów wizualnych, w tym również skórki dla przedmiotów. Ale o tym dowiecie się sami, jak wejdziecie na tryb. Jest to jeden z nielicznych tego typu trybów w Polsce, tym bardziej na wersji jeden szesnaście plus. Warto jest wejść i spróbować swoich sił na tym trybie, ponieważ jest on bardzo rozbudowany i godny uwagi. Dziękuję Wam, CubeHardowicze, za oglądanie. Ja byłem Dawid dwanaście, a to był Changelog.